I w ten oto sposób wyjaśniliśmy mrożącą krew w żyłach tajemnicę zielonego potwora z fosy.
Och, ilekroć słucham upiornych historyjek, dostaję gęsiej skórki. O, musisz mieć stalowe nerwy, kotku. Ten zielony przyjemniaczek o mało nie pokroił cię na plasterki jak salami. Ja wtedy nie byłoby dreszczy i dreszczyków z Daphne Blake, najbardziej popularnego programu telewizyjnego w całych Stanach. Dodam jeszcze, że leci już drugi sezon. Oglądam go z wypiekami.
Dzięki, Chris. Szczerze mówiąc, przestałam zajmować się zagadkami z dreszczykiem, bo monstra i upiory zawsze okazywały się opryszkami w maskach.
Można skonać z nudów. <laughs>
<laughs> Nie żartuj. Z tego powodu rozeszły się drogi naszej paczki. Został mi jedynie Fred.
Chodzi oczywiście o Freda Jonesa, producenta oraz prawdziwego dobrego ducha programu Daphne. Chłopaki, dajcie zbliżenie na jego buźkę. Prawda, jaki przystojniak? Cóż, powiedz, nad czym teraz pracujesz?
Nad cyklem reportaży pod tytułem Nawiedzona Ameryka.
Czy to coś w stylu duchy i duszki z Daphne Blake?
<laughs> Zgadłaś, ale tym razem zamierzam pokazać moim fanom prawdziwe, nawiedzone domostwa.
Ekstra! Szkoda tylko, że reszta twojej paczki wypadła z gry.
Tak, ogromnie mi ich brakuje.
Tak, my też za tobą tęsknimy, Daphne.
Tak.
Na dalszy ciąg wywiadu z Daphne zapraszamy po reklamach.
Co jest, obiboki? Wracajcie do roboty!
Tak jest, szefie, na rozkaz!
Służba celna.
Zwęszyłeś coś?
Tak, tutaj.
Bez obrazy, staruszku, chyba wtykasz swój nos w cudze skarpetki. Sprytna kryjówka, ale ty zawsze wszystko wyniuchasz.
Wyniucham.
Tak, nikt nie przemyci żarcia do Stanów, gdy my jesteśmy na służbie.
Jasne.
Skład celny.
<laughs> Świetnie! Trafiliśmy w dychę z tą posadą, Scooby!
Byczo.
Księgarnia Makabreska.
Ach, aha. Tak, zamówiliśmy już serię z Wilkołakiem. Tom 23 Wioska Wampirów? Mamy. Tom 13 Klan Krwiożerczych Klaunów? Mamy. Tom 17 Mafia Marnotrawnych Mumii? Mamy. Dobrze, odłożę do wtorku. Na nazwisko Dracula? Cóż, klient nasz pan. Pa. Ach. Ach, wolę już przeżyć najgorszy horror niż sprzedawać horrory. Księgarnia Makabreska? Fred? Wspaniale! <laughs> Świetny pomysł! Wchodzę w to!
Co?
Witamy, szefie.
Wy zjedliście całą kontrabandę?
Proszę wybaczyć.
To oszczerstwo, szefie. Nie wcięliśmy wszystkiego. Zostały dwie wonne gorgonzole. Proszę się częstować.
Sami jesteście wonne gorgonzole! Zwalniam was!
O rany, ale smutny kalafior. Zdaje się, że znowu jesteśmy bezrobotni.
Tak, bezrobotni.
Scooby, tylko spokojnie, karta się odwróci. Nie szkodzi, że straciliśmy najlepszą fuchę w życiu. <laughs> Żal tylko, że po naszym sadełku zostanie wkrótce wspomnienie. <laughs> Tu kudłaty. Fred? Świetnie! Za momencik wskakujemy do metra. Praca? Scooby i ja właśnie wzięliśmy kilka dni wolnego.
Krótki urlopik.
Ach, wybacz, że czekałaś. Są mordercze korki. Pamiętałaś o wszystkim?
Aha.
Wzięłaś mapy?
Tak.
Jesteś pewna, Dafne, że o niczym nie zapomniałaś?
Chwila. O co ci chodzi? Nigdy niczego nie zapominam, jasne?
To się okaże!
Niespodzianka!
Niespodzianka! Żyj nam 100 lat, Dafne!
Żyj nam 100 lat, Dafne!